Dzisiaj mamy laptopa z Della. Problem jest taki, że klawiatura została przypadkiem zalana. No i niestety wszystkie przyciski nie działają. Mamy klawiaturę przyszła no właśnie ganz nowa. Wypakujemy ją. No i będziemy stare. Trzeba będzie wyrzucić, założyć nową, przetestować już. Próbujemy klawiaturę. No i już mamy mały problem. Bo złącze nam coś nie pokazuje. Sprawdziłem to pod mikroskopem, niestety jest jakaś wada. Coś tu jest krzywe. No i teraz jest pytanie, co zrobić. Pisałem to sklepu, w sklepie mówią, że odesłać. Ale odesłać przyjdzie, zejdzie to z tydzień czasu. Mój pomysł jest inny. To jest płytka. Płytkę wezmę ze starego, płytka będzie dobra, przełożę tutaj, rozkręcę, spróbujemy. No i tak mamy tą klawiaturę zamontowane. Robimy próbę. Wpisujemy na przykład F. Jest F, R, na przykład A. Jest wszystko poprawnie, także i tak działa poprawnie. Wszystkie klawisze działają. Tyle. Mamy klawiaturę naprawioną. Tutaj mamy tą starą. Niestety musieliśmy jeszcze płytkę przełożyć, ale płytkę my przełożyli. No i działa.